O, uwaga, nogi na pedały, nogi na pedały. No cała naprzód. Gokart na pedały, bardzo fajny, no ale śnieg przyszedł, no już zleciał. Co prawda niewiele go zostało, ale zdążyliśmy pojeździć. A na kółkach za bardzo nie można, w związku z tym stare narty żony nawet się nie buntowała, bo już nie jeździ. Kątownik jakiś budowlany. Rurka półcalowa. Przyspawane nakrętki, podkładki, bo tu jest dziesiątka, a tu jest dwunastka. To trzeba już się odkręcać, trzeba by to zabezpieczyć. W ten sposób przyspawane, przykręcone wkrętami na zewnątrz. W trakcie zjeżdżania z górki wyszły pewne rzeczy. To jednak ma dość duże luzy na zwrotnicach. Przy kołach to nie przeszkadzało, ale przy zjeżdżaniu na gdzie ta dźwignia jest dość duża, było ciężko, ciężko wysterować tym. Musiałem to spiąć, <clears throat> spiąłem sznurkiem, tworząc coś w rodzaju zbieżności. Tu sznurek się już poszarpał, poluzował, to trzeba mocniej spiąć. Wówczas sanki zaczęły być <clears throat> sterowne. No jedynym kłopotem to jest tylko są te pedały. Dziecko niestety musi pilnować to, żeby nogi na pedałach trzymało, bo ten element blaszany, co prawda jest mocno wyoblony, ale strzeżonego Pan Bóg strzeże. Jakąś podstawę wymyśleć, nie wiem, jeszcze nie wiem, może wymyślę. No i brak hamulca. Do tej pory to była dźwigienka, która blokowała. Przedłużyć by tą dźwigienkę. Mi się wydaje, że muszę przedłużyć, chociaż będzie w jedną stronę skręcał tylko. No nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Muszę to jakoś porównać. W każdym bądź razie trzylatek zadowolony zjeżdża z górki, że aż gwiżdże. Co tu jeszcze na ten temat można powiedzieć? No ten akurat model ma fajny ten, bo można wyłączyć pedały, także pedały się nie kręcą, nawet jak na kółkach zjeżdżał z górki, to wyłączał, odłączał jakby skrzynię biegów i te pedały były luźno, także jeździło się to fajnie. Dzisiaj jest bardzo ładnie, ale jakoś tak <laughs> coś się dzieje.
Cóż jeszcze? No kijaszek to wiadomo do pchania, bo ciągnąć to się nie widzi, co się dzieje. A kijek zamontowany, deska na wysokość tak akurat, żeby pod rękę była do pchania, bardzo dobre to jest. Tu próbowałem, bo tu z tyłu też trochę luzów jest z tym, ale ten sznurek to przeszkadzał, tam się małe nogami zaczepiał o ten sznurek, który tak był zrobiony jak tu z przodu. Także tak czy owak zdjąłem, to akurat tak nie przeszkadzało jak ten przód. <clears throat> No i to w zasadzie wszystko. Jeszcze taka uwaga. Problemem tych wszystkich kółek tego typu jest to, że mamy dwa łożyska, które tu wchodzą, plastikowe. Jak skręcimy Zośkę, to jest te koła stanowią duży opór. Żeby to nie stanowiły oporu, niestety, ale trzeba zmierzyć różeczkę. To jest 15 miedziana, ucięta, dopasowana. Wstawić tam i dopiero łożysko zabić. Nawet tak teraz można, bo z jedną ręką nie mogę tego zrobić. W każdym bądź razie zasada jest taka, żeby wewnętrzne części, bieżnia ta wewnętrzna, łożyska jedna i druga były ściśnięte przez kulkę, a nie przez całą bieżnię zewnętrzną. Także łożyska kulki nie przenoszą jakiegoś obciążenia <clears throat> nie w tą, tylko osiowo. I to chyba wszystko. Tak jak macie taką taczkę z takim kółkiem, ciężko idzie, to rozwiązanie jest naprawdę bardzo proste. A w takim gokardzie na pedały, gdzie dziecko jest małe i siły nie ma, to jest jedyne rozwiązanie. Bez tych łożysk to ten gokart był bezużyteczny. Bezużyteczny.